Na samym wstępie chciałabym podziękować za bardzo ciepłe słowa, które padły na tej sali w odniesieniu do tej książki i cieszę się, że większość z Państwa zdekodowała nasze intencje. To nie jest publikacja naukowa, tylko taki handbook, mały przewodnik po socjaldemokratycznej polityce społecznej, który warto napisać, przejrzeć i przeczytać, chociażby dlatego, żeby wiedzieć, czym różni się polityka, ten przymiotnik socjalny od społecznego, socjalny, doraźny, społeczny, horyzontalny, długookresowy. Wydaje mi się, że też problemem nie jest to, żeby za wszelką cenę zwalczać wolny rynek i przedsiębiorczość, bo przecież nie będziemy nacjonalizować warzywniaków, prawda? Głównym problemem, z jakim się borykamy i głównym wyzwaniem dla lewicy i socjaldemokracji są problemy redystrybucji tego, co zostaje wyprodukowane. Więc warto by było także, żebyśmy zdali sobie sprawę, że zabezpieczenie społeczne i wszelkie usługi społeczne, o których mówimy, należą do kategorii praw człowieka. One powinny być uniwersalne i powinny być przynależne bez względu na status ekonomiczny, płeć, rasę, a niestety tak się czasem nie dzieje. Więc mam nadzieję, że ta publikacja jednak będzie przydatna i zachęcam Państwa do lektury. Dziękuję.